Siemandero, siemandero, tak jak Wam obiecałem, robimy live'a i film z trasy okolic Krakowa do Gdańska. Jesteśmy teraz już w porcie Radomsko. Tutaj macie port Radomsko. Ładujemy się na ładowarce Moja, ze względu na to, że jest po prostu taniej. Obok mamy ładowarkę jeszcze Greenwaya. Tutaj mamy stawkę 2,40, bo mam wykupiony abonament. I tutaj mamy stawkę 2 zł i 9 groszy bez abonamentu z aplikacji Elocity, ale to nie o tym. Zapraszam Was na tego live'a dzisiaj koło 9. Zaczynamy z tym live'em u mnie na kanale. Sobie możecie jeszcze zobaczyć, jakie są w ogóle ceny paliw. Diesel 5,70, a tutaj mamy 2,90. Ioniq zużył około 11 kW, ale to wszystko dowiecie się na live, resztę informacji, jak będziemy mieć zużycia i tak dalej. Tak Was naprawdę bardzo serdecznie zapraszam. Jedziemy, tak jak Wam pokazywałem, Ioniqiem 28 z 2017 roku z grudnia, czyli można powiedzieć, że z 18. Co tutaj mamy? Pierwsze ładowanie pierwsze ładowanie już tak naprawdę mamy. Mogę Wam jeszcze tutaj pokazać pierwsze ładowanie, jak ono w ogóle wygląda. Proszę Was bardzo. Już pakowaliśmy 8 kW, 63 kW moc ładowania i mamy już 38% w baterii. Ładujemy się tutaj, nie wiem, gdzieś pod 80% i lecimy sobie po prostu dalej. Także Was serdecznie zapraszam na live'a. Jeśli jesteście ciekawi w ogóle, jak się sprawdzi taki samochód jak Ioniq 28 z baterią 28 w trasie. Także serdecznie zapraszam, do zobaczenia.